Podczas wykonywania ćwiczeń EFT, a także przed i po, możemy zauważyć różne reakcje. I właśnie o tych reakcjach opowiem w tym nagraniu. Przede wszystkim stosujemy skalę od 0 do 10, która może nam pomóc w ocenieniu naszych postępów i też podpowie nam, co dalej robić po ćwiczeniach. Dlatego robimy takie ocenianie przed wykonywaniem ćwiczenia. Zastanawiamy się przez moment, dosłownie przez chwilkę, na jakim poziomie w danym momencie odczuwam daną emocję, na jakim poziomie jest to odczucie dla mnie prawdziwe i jest to nasz punkt wyjściowy. Po wykonaniu ćwiczenia robię dokładnie to samo, czyli sprawdzam to, co się zmieniło. I teraz, w zależności od tego, na jakim poziomie to teraz będzie, takie będą dalsze kroki postępowania. Jeżeli zauważysz, że ta emocja, z którą pracowałaś, zaczynałaś pracować, wzrosła bądź opadła, to jest świetny znak, bo to będzie znaczyło tyle, że dokładnie trafiłeś tam, gdzie jest problem, gdzie jest temat, gdzie jest stres. I tylko trzeba powtórzyć, trzeba kontynuować ćwiczenie. To, że emocja wzrosła, to nie oznacza, że coś źle. To właśnie jest wręcz przeciwnie, to znaczy, że świetnie, bo jesteś w tym momencie, kiedy możesz zauważyć tą emocję i możesz coś dalej z tym zrobić. To, że emocja opada, to też jest znak, że ona już przechodzi w kolejny etap, że już zaczyna się dopełniać, że już jest ten cykl trwania emocji i ona tylko przechodzi z tego poziomu, kiedy jest silna, kiedy ją zauważasz w tym momencie, przechodzi na niższy poziom, stres zaczyna też już odpuszczać i może się ciało rozluźnić, ta emocja też może opaść. Więc kiedy zobaczysz, że na tej skali jesteś poziom wyżej lub poziom niżej, to tylko oznacza, że jest zmiana i kontynuuj ćwiczenie. Jeżeli nie zauważasz żadnej zmiany, jeżeli zrobiłaś jedno powtórzenie, drugie powtórzenie, trzecie, a nawet więcej powtórzeń się nic nie zmienia, to najczęściej jest to informacja, żeby poszukać innego aspektu, innego elementu, może czegoś na dany moment nie zauważasz, może jest to jednak inna emocja albo inaczej trochę nazwana, więc tutaj trzeba będzie troszeczkę się zatrzymać i pomyśleć, co jest innego. Jeżeli tamto się nie zmienia, to pewnie czegoś nie widzę. Tak? I poszukać innego aspektu, z którym możesz dalej pracować. Może też się tak zdarzyć, że po prostu po tej rundce nie czujesz się lepiej, nie ma żadnej zmiany i to też jest również prawidłowa reakcja. To, co się mogło zadziać, to na przykład był zbyt ogólnie nazwany problem. Formuła była zbyt ogólna i te słowa, których użyłeś, były zbyt ogólne i nie trafiłeś konkretnie w dany aspekt. Mogło też tak być, że pojawiła się tak zwana blokada przed uzdrowieniem. To będę też o tym mówić na innym nagraniu. Są takie momenty, kiedy Po prostu mamy opór i podświadomie nie chcemy uwolnienia danego problemu. Ok, co dalej? No już w trakcie samego opukiwania lub później, po rundzie, możesz także obserwować różne reakcje na poziomie emocjonalnym. Na przykład poczujesz poza tą zmianą w emocjach, poczujesz, że pojawiają się jakieś nowe, inne elementy, czyli nowe emocje. Czyli zaczynasz na przykład z uczuciem złości, a nagle zaczyna robić się smutno, przykro, nagle czujesz się winna na przykład, albo nagle pojawia się jakiś lęk czy strach. Czyli jakby jedna emocja zaczyna się zmieniać w drugą. Nie przestrasz się takiego momentu, to jest zupełnie naturalne, to jest zupełnie w porządku. Tutaj nie robisz nic źle. To tylko jest też informacja o tym, że to, co było na wierzchu, zostaje powoli uwolnione i pojawia się jak gdyby spod spodu kolejna emocja, której w danym momencie, na tamten moment nie widziałaś, nie widziałeś. I to jest tak czasami jak takie obieranie cebuli. Zdejmuję jedną warstwę, jest kolejna warstwa i kolejna warstwa i kolejna warstwa. I te emocje się tak przeplatają. To co wtedy robimy? Jeżeli tak się zadzieje w trakcie rundki, to mogę się zatrzymać i mogę pomyśleć, no dobrze, no to było to, a teraz jest to ważniejsze, to jest wyżej na tej skali. To jest też znak do tego, żeby zostawić na ten moment tamto i zająć się tym nowym, bo to nowe jest w tym momencie tym aspektem, którym mam dalej pracować. Może też się tak zdarzyć, że w trakcie pracy z jakimś konkretnym przykładem zdarzenia z Twojego tematu, problemu, wychodzisz od jednego wydarzenia, a zaczynają się pojawiać w głowie obrazy, zaczynają się pojawiać jakieś skojarzenia, może przebiegnąć przez głowę jakaś taka krótka myśl, jakieś przypomnienie, urywek jakiegoś fragmentu innego wydarzenia. I to też jest zupełnie naturalne. W ten sposób odblokowujesz, twoja podświadomość dostaje dostęp do innych informacji, odblokowuje się takie klapki pamięci, które ci przypominają na poziomie właśnie takim mentalnym i świadomym o jakichś innych powiązanych zdarzeniach. I to też jest świetna informacja, bo dostajesz taki kolejny element, kolejny aspekt, którym teraz trzeba się w następnej kolejności zająć. Czyli jeżeli zaczynasz pracę od wydarzenia, na przykład z bieżącego, nie wiem, jakiegoś stresu z dnia dzisiejszego, wczorajszego, nagle w trakcie opukiwania pojawia się jakieś przypomnienie, skojarzenie do jakiegoś innego z przeszłości, to zostawiasz tamto i zajmujesz się tamtym nowym wydarzeniem, znaczy nowym w tym sensie, że ono się teraz pojawiło później, po tym pierwszym.
Czyli bierzesz jak gdyby na tapetę to nowe. Co ja dzisiaj w tym momencie czuję, myśląc o tamtym wydarzeniu, które mi się przypomniało. I tutaj określasz swoje kolejne elementy układanki, kolejne aspekty i nimi się w dalszej kolejności teraz zajmujesz. Zawsze będzie też ważne, żeby wrócić na koniec do tego, od czego wychodzisz. Czyli jeżeli zaczynasz pracę z jakimś wydarzeniem czy z jakąś emocją, a potem przechodzisz w kolejne, w kolejne, jest to taki łańcuszek, to na koniec sprawdź to, co było na początku, czyli zrób takie globalne sprawdzenie, czyli był tam wtedy smutek na przykład, to czy ja dalej to czuję? Najczęściej nie, bo nawet jeżeli ja tam wtedy z tym smutkiem nie udało mi się go uwolnić do końca, do zera, on był jeszcze na jakimś poziomie, ale pojawiła się inna emocja, to będzie tylko to znaczyło, że one były ze sobą w jakiś sposób tam powiązane. Ja się zajmując tą kolejną emocją, również wpłynęłam na tą początkową i nie muszę się najczęściej nią już więcej zajmować. Ale gdyby się tak zdarzyło, że ona nie jest, gdyby można powiedzieć, tak my to nazywamy, wyczyszczona do zera, to trzeba by się jeszcze tym smutkiem też zająć. Tak? Trzeba by też jeszcze do tego na chwilkę wrócić, poświęcić jeszcze jedną minutę, jeszcze dwie na to, żeby to doczyścić, żeby ten mój problem w każdym tym aspekcie był na zero, był uwolniony. Po co to zostawiać? Po co to ma wracać? Bo jeżeli to przyłożę się do tego i doczyszczam do zera, to to już później nie wraca. Takim sygnałem, pozytywną reakcją na poziomie naszego ciała będzie spokój. Będzie takie poczucie właśnie emocjonalnej wolności. To może być też taka neutralność i dystans do danej sytuacji, pustka. Jeżeli sobie pomyślę o tej sytuacji, to nie mam żadnej reakcji emocjonalnej na to. Nawet może być do tego stopnia, że będzie mi się trudno połączyć z tą sytuacją, że będzie mi trudno sobie przypomnieć, dlaczego to był taki problem. Więc to będzie taka obojętność. Tak? Z takich pozytywnych reakcji to będzie też śmiech, to będzie takie inne spojrzenie na tą sytuację. To będzie rozluźnienie w ciele. To będą jakieś pozytywne myśli. Nawet będzie się to nam wydawało trochę zabawne, że wtedy mnie to tak denerwowało, a teraz jest zupełnie, zupełnie na odwrót. Bardzo częstą reakcją też jest ziewanie. Ziewanie może być takim sygnałem właśnie, że nam się coś zmienia, że ciało się rozluźnia. Potrzebujemy więcej oddechu, potrzebujemy większego wzięcia wdechu i Bardzo częstą reakcją będzie też ziewanie i branie takiego głębszego oddechu. To najczęściej jest sygnał właśnie, że coś puszcza, że coś się uwalnia, że tam zaczyna się zmieniać, regulować i to, co było stresujące, to napięcie zaczęło właśnie się teraz uwalniać. Jeżeli będą się pojawiały jakieś reakcje w postaci trudnych odczuć, czy też właśnie może jakichś bóli, czy może nasilenia emocji, albo właśnie skojarzeń z czymś bardzo trudnym, to dobrze by było też, żeby tego procesu nie przerywać. Czyli jeżeli dojdzie do ciebie taka informacja, to nie porzucaj jej w tym momencie. Nie zostawiaj jej, na przykład jak ona zacznie wzrastać, ta emocja, to nie zostawiaj jej na tym poziomie, bo się jej przestraszysz. Tutaj, jeżeli będziesz kontynuować proces, to najpewniej zacznie to opadać. Uważaj tylko z trudnymi, traumatycznymi wydarzeniami. Najlepiej wtedy pracować z doświadczonym trenerem, bo możesz troszeczkę wpaść w taką spiralę emocji, czy też spiralę trudnych odczuć, z czym nie zawsze jest po prostu łatwo sobie samodzielnie poradzić. Dlatego z takimi trudnymi, jeżeli wiesz, że się takie trudne rzeczy zdarzyły, lepiej iść do trenera. W trakcie pracy z EFT możesz też zauważyć, że zaczyna się trochę zmieniać Twoje podejście do w ogóle odczuwania. Zaczynasz na co dzień może więcej odczuwać, może nazywać też swoje emocje, możesz zauważać, że jakby jesteś bardziej wrażliwy czy wrażliwa na emocje, na odczucia. I to jest też świetny znak, bo po prostu masz większy kontakt ze sobą, ze swoim ciałem, które cię doskonale prowadzi i jest takim przewodnikiem. Przez lata, najczęściej lata odpychania, wypychania stresów, wypychania tych emocji, nie mierzenia się z tym, nauczyliśmy się obrastać w taką skorupę i może być nawet trudno nazywać emocje. Dlatego poobserwuj siebie, zaprzyjaźnij się ze sobą, ze swoimi reakcjami, ze swoimi emocjami, nawet tymi, które nie są przyjemne, nawet które są tak zwanymi negatywnymi. To wszystko jest dla nas informacja. Nie musisz tego lubić. Tutaj nie chodzi o to, żeby na siłę akceptować, ale daj sobie czasu na to, żeby siebie poznać. Bądź uważny, bądź uważna na siebie. To wszystko zaprocentuje. Może się też tak zdarzyć, że zauważysz u siebie jakąś taką niechęć do dalszych ćwiczeń EFT albo że problem się zatrzymał, że próbujesz w ten sposób, próbujesz jeszcze inaczej, robisz takie ćwiczenie, szukasz kolejnych aspektów, ale nic kompletnie też się nie zmienia.
To też może być znak, że pojawił się opór przed zmianą. To też nie jest nic złego i to nie jest też coś jakiegoś rzadkiego. To się zdarza bardzo często. Dlatego warto później zrobić taką specjalną rundkę na opór przed zmianą lub też pracować dalej z doświadczonym trenerem, który Cię przeprowadzi przez proces. Możesz też skorzystać z gotowych rundek, które znajdziesz czy na moim kanale, czy też w książce, w których przykładowe takie rundki na opór przed zmianą są zamieszczone. Warto wtedy wykonywać taką rundkę regularnie, nawet codziennie i obserwować, tak, wyszukiwać kolejne elementy układanki, które mogą Cię poprowadzić, co dalej zrobić, żeby zauważyć tą zmianę. Życzę Ci powodzenia w dalszych ćwiczeniach EFT. Jeżeli masz pytania, zamieść je w komentarzu, na pewno się do nich odniosę. A teraz do zobaczenia. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Iwona Kotłowska. Jestem mentorem autentycznej mocy i też instruktorką i trenerką metody EFT, czyli techniki emocjonalnej wolności, o której tutaj opowiadam. Do zobaczenia.